Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale, a dzisiaj zapraszam Was na przegląd dekoracji pięknych w OBI. Weźcie sobie kawusie, usiądźcie wygodniej, miłego oglądania. A tu mamy dostępne takie choineczki, bardzo ładnie wyglądają. W cenie 40 zł jest ta mniejsza, większa 60, ale to niestety nie wszystko. Jest jeszcze średnia za 35 i mniejsza za 20. No jak tu wybrać choineczkę? Jak? Zobaczcie, no. Wszystkie są przepiękne. Tak więc, którą tu wybrać? Napiszcie w komentarzach, która Wam się najbardziej spodobała. I tu co? Idę, patrzę i stoi taka gablotka, wyeksponowane piękne bombki za 500 zł, za 230 i mówię wow. Każdy, kto wchodził, zwracał na nie uwagę. No ale to jest chyba dla takich ludzi, którzy naprawdę lubią wyeksponować sobie takie cudo i mają naprawdę pieniądze, bo ja no nie dałabym 500 zł za bombkę, ale nie powiem, jest przepiękna z tą panterką. A tu mamy przepięknego dziadka do orzechów. Ma 113 cm, jest podświetlany LEDem, cudowny. A tu mamy takie skrzaty za 60 zł. Nie wiem, uważam, że ta cena troszkę jest zawyżona, no ale ładnie wyglądają. 15 zł za takiego dziadka do orzechów, jest podświetlany LEDem. Ciekawa jestem, jak on by wyglądał, jakby się go podświetliło, bo wygląda no fajnie. Tu mamy takie dziadki za 20 zł. I zapraszam Was tak na zapowiedź odcinka, czyli świąteczne miasteczko. Możecie sobie zerknąć teraz, jakie przepiękne OBI w tym roku wystawił dekoracje do miasteczka. Co roku one są pokazywane w takich gablotach. Ja najpierw pokażę Wam zestawy, które są w pudełeczkach i ich ceny, a po każdej takiej ścianie będzie podgląd, jak to wygląda. Tak więc możecie nacieszyć sobie oko, bo ja nacieszyłam. Przepiękne są. Tak więc miłego oglądania, kochani. Ciekawe, który zestaw Wam się spodoba.
Mi podoba się ten bardzo i ten cudowny, po prostu bajka. I lodowiska też są cudowne. Tu za chwilę jakbym miała zerkać na te zagraniczne filmiki, to tam to już w ogóle bym chyba na wszystko mówiła, że jest piękne, bo robią takie przepiękne filmiki, jak mają wystawione te świąteczne miasteczka, że naprawdę tutaj to się chowa ta wystawka.
Wow, tu nic innego nie można powiedzieć jak wow. I w tym przypadku również piękne. A na kolejnej takiej ścianie były drewniane ozdoby i możecie teraz sobie zerknąć, co OBI ma w ofercie. I tutaj wystawili takie właśnie dekoracje mniejsze, które możemy kupić sobie dowolnie, czy autko, czy jakiś kemping, czy scenka, gdzie chórek śpiewa, bądź stoi Mikołaj za choinką, bądź przy latarni. Tutaj dowolność będzie różna, tego jest naprawdę bardzo dużo i można sobie wybrać różne, różne te dekoracje.
Ja osobiście uwielbiam takiego typu, bo one bardzo pięknie wyglądają, jak się je gdzieś tam poukłada. I tutaj dziewczynka na przykład z tym karmnikiem. Piękna, piękna ta dekoracja jest. I tu jeszcze jest taka pokazana gablotka, gdzie są pokazane te takie dmuchane, stojące dekoracje, które możemy umieścić na balkonie bądź przed domem. One są też prześliczne i na przykład mi wpadły w oko te prezenciki, bo są cudowne. I jak dobrze pamiętam, to nawet nie jest głupia cena, bo 150 zł, ale to za chwilkę zerkniecie sobie sami. Tak, 150 zł, ale nie orientuję się w ogóle, czy to jest dużo, mało. Napiszcie w komentarzach, czy na przykład są to duża, to jest duża cena, czy niska. Tu mamy na przykład zestaw za 42 zł tych choinek. Mi się wydaje, że za dużo, bo w Action chyba widziałam tańsze na pewno. Taka ładna drewniana ciuchcia za 35 zł. I wow, 100 zł, coś pięknego. Ona jest metalowa, ciężka, ale wykonana tak pięknie, że naprawdę gdzieś położyć czy pod choinkę, czy gdzieś na meblu, będzie na siebie zwracać uwagę na 100%. I tutaj jeszcze za 28 zł taki Mikołaj. I jest jeszcze taki słodziak w sprzedaży, czarny, z zamszu, 45 zł. Piękny. Mamy tu jeszcze takiego pięknego dziadka do orzechów w cenie 300 zł w kolorze srebrnym.
I takie skrzaciory na mnie patrzyły. Słuchajcie, te spodnie ich są najlepsze. 130 zł, ale skrzata w takich gaciach jeszcze nie widziałam. <laughs> Super. A co my tu mamy? Tu mamy jeszcze takie ładne skrzaty za 100 zł w kolorze szarym i różowym. Cudowne są. One mają na rękach takie miniące cekinki, ale naprawdę to pod światłem tak widać. Śliczne. A ja lubię wszystko, co się błyszczy, tak więc od razu zwróciłam na tą rękę uwagę. A tu mamy takie mniejsze za 50 zł. Też mają te rączki takie świecące. No cudowne jesteście. Dorwałam tą cenę. A tu jest chyba najmniejszy ten skrzacik, też w cenie 50 zł. No czyż one nie są cudowne? Idąc, natknęłam się na takiego pięknego miśka, 150 zł. Cudowne ma te kolory i w czapce jest taki drucik, można sobie ją ustawiać jak kto lubi. I oczywiście ja na kucaka przeważnie gdzieś tam wchodzę i <laughs> odwracam się, patrzę, a tu takie cudo, 160 zł. On jest przepiękny, ten nos ma taki wielki, ta czapa jeszcze tak z boku opada, coś pięknego, mówię Wam, piękne. Tu mamy takie ptaszki jeszcze za 20 zł. Większe, mniejsze, śliczne. Ten jest akurat za 26, bo jest grubszy chyba i większy.
Ale bardzo ładnie się mienią. Tu mamy takie figureczki, coś w stylu właśnie w Kiku widziałam i w Tedim 150 zł, ale one są cudowne. A po drugiej stronie stały inne barwy, czerwone, no coś pięknego. Ten średni 160, tu nie było ceny, ale one wszystkie są od 100 do 130, te mniejsze, tak więc mega normalnie bardzo mi się podobała ta rodzinka tych skrzatów. Tu mamy takie powieszone mniejsze dekoracje za 10 zł. Ten bębenek jest cudowny, 15 zł, ale czad. Bardzo mi się to spodobało. Tym bardziej, że na przykład no ja nie przypominam sobie, żebym gdzieś tam widziała takie cudeńka i takiego miśka na takim bębenku za 15. Super. Tu nie było cen, ale myślę, że 15-20 zł więcej nie będzie, bo te panie cały czas wystawiają towar. One mają tego tak dużo, że naprawdę nie nadążają naklejać tych cen. I tu jeszcze takie są maleństwa w sprzedaży za 13 zł, bombka w kształcie takiego domku, różne kolory. I takie Mikołajki, które też możemy powiesić w różnych miejscach. Cena 20 zł. A to jest po prostu czad. 6 zł, słuchajcie, nakręca się i one chodzą. Ja sprawdzałam. <laughs> Oczywiście musiałam sprawdzić. Tak fajnie one chodziły. Robiłam sobie wyścig w sklepie. O, tutaj, no. Robiłam sobie wyścig w sklepie, który jest szybszy i naprawdę nie umiałam się zdecydować, tak więc pomóżcie mi wybrać, bo chciałam kupić temu mojemu najmłodszemu. I nie wiem, czy renifera, czy Mikołaja. No one są świetne. Naprawdę. On lubi takie rzeczy i <laughs> na pewno będzie za tym ganiał. Na Wielkanoc kupiłam mu takiego kurczaka, to jejku. Więc pomóżcie, który lepszy.
A tu mamy w sprzedaży jeszcze takie lizaki, one są za 8 zł. Powiem Wam, naprawdę to nie jest dużo, bo one są bardzo ładnie obszyte. W Auchan na przykład kupiłam takiego za 3 zł, ale jest styropianowy i no gorsze wykonanie. I tu, no słuchajcie, dla mnie to jest hicior. Z czym Wam się to kojarzy? Ja <laughs> miałam pierwsze swoje wrażenie z Titanikiem. Nie wiem dlaczego, ja widziałam tego DiCaprio pod tym zegarem, jak czekał na tą swoją kochaną i ja pierwsze co mówię, no Titanic, Titanic i koniec, kropka. I możecie pisać dobrze, źle, ale ja <laughs> pierwsze miałam takie wrażenie. Nie wiem, czy Wam też tak się to może skojarzyć. Tu oczywiście po raz kolejny witały mnie takie oto Mikołajki. W cenie 100 zł były te mniejsze. Ten tutaj lenek też jest za 100 zł i one są cudowne. Ten większy był za, zaraz Wam powiem, za 140 zł. Ho, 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 ja idę, patrzę i co tu widzę? Stoi ciucha i chyba czeka na mnie, aż pojedziemy rozdać te prezenty za niedługo dzieciakom. No coś pięknego. Taką ładną wystawkę zrobiło OBI, że aż tam nawet dzieci stawały, robiły sobie zdjęcia, bo to pięknie wyglądało, naprawdę. A tu mamy też takie właśnie paterki w kształcie na przykład Mikołaja głowy z czapą, 20 zł, choineczka i dzwonek. I na koniec zostawiłam Wam dekorację, gdzie będzie dużo złota. Naprawdę w tych dekoracjach na końcu stoją perełki. One są cudowne. Tu mamy takie skrzaciory. I na przykład ten jest za 40 zł. Większy za 52. Mamy też takiego grzybka za 20 zł, ale powiem Wam, że on był tak lipnie zrobiony na dole. On tylko ładnie się mieni tym złotem, naprawdę, ale no jakbyście wzięli do ręki, to ja bym na przykład 20 zł za to nie dała. Ale to jest tylko moje zdanie oczywiście. Mamy jeszcze takie aniołki, 22 zł. Większy za 40.
I są takie skrzaty jeszcze całe złote. Bardzo fajnie wyglądają, naprawdę. 16 zł za takiego małego i większy za 30 zł. I te figurki tutaj 100 zł za ten, ale obok, patrzcie na to, tak. Bardzo piękne. 170 zł, ale naprawdę jak się tą figurkę gdzieś postawi, ona będzie tak wyglądać obłędnie, że naprawdę szok. No i no właśnie o tym mówiłam. Tu nie było ceny, bo jeszcze nie okleiły. Ach, zatkało mnie po prostu, jak o, no. Przecież ona nie jest cudowna. Ja nie wiem, ja wiem, że kule są świąteczne i tak dalej. Ale te kule mają coś takiego w sobie. One są inne od wszystkich. Złote, figurki w środku i ten złoty tam, ten brokacik, który lata. No ja się zakochałam w tych kulach. Oczywiście będę jeszcze w OBI, to zerknę, czy te ceny są naniesione, a jeżeli nie, to zapytam, po ile one były. No ale te choinki są świetne, biała i czarna. Jak ktoś chce białą, kupuje białą, jak ktoś chce czarną, kupuje czarną. Świetnie się mienią, fajnie wyglądają.
A teraz idziemy na promocję odcinka. I to może nie jest promocja, ale chciałam Wam pokazać. Bardzo smaczne są, tak więc jak ktoś lubi trufle, to polecam. I jak ktoś jeszcze szuka butów dla dziecka, to jest właśnie obniżka w Lidlu za 48 zł. Ja musiałam kupić też buty w tym roku, bo wyrosło moje dziecko z zeszłego roku. Jeszcze miesiąc temu, jak sprawdzałam, były dobre, a tydzień temu okazało się, że już niestety noga urosła. No i leciałam do Deichmanna, kupiłam buty, a w Lidlu teraz są za 48. No ale okej. Ale pewnie nie jestem sama, bo pewnie też nie jedna z Was miała taką sytuację. Tak więc wesoło jest, no. I co? I tu jeszcze, tak jak zawsze, pokażę Wam na końcu zdjęcia z odcinka, które mi się najbardziej podobały. A Was proszę o to, żebyście napisali w komentarzu, co Wam się podobało. I jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, a Wam się podoba to, co robię, to dajcie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję za wszystkie komentarze. Witam serdecznie wszystkich moich nowych subskrybentów. Serduszko dla Was i buziaki. A moich stałych bywalców oczywiście duże serduszko, buźka. Dziękuję, że jesteście ze mną. Czysta przyjemność jest nagrywać dla Was filmiki. I co? I zapraszam Was jutro na odcinek, gdzie będą naprawdę ciekawe, fajne rzeczy. Nie zdradzę co, ale też będziecie mieli na co zawiesić swoje oko. Ja życzę miłej niedzieli, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! Dziękuję wszystkim w ogóle za oglądanie i że byliście dzisiaj ze mną. Miłego i do zobaczenia. Cześć!